Okej, okej, okej. I... I... Fuck! Pazury. S S G. Kurde. Ile...
A dostałeś z tego, z case'a.
No z case'a. Ile ja mam... A do handlu mam tylko trzy, kurde. Ale dobra. Jeszcze się kupi przecież. A i tak myślę, że dobrze wyszło. Ja tu mam do wymiany tych itów. Ale nie wiem, po co to zrobiłem, dobra. <clears throat> Fajnie. Jeszcze jedno tylko. Jedno doładowanie i pięć skrzynek jeszcze otwartych. No nawet może cztery tylko. Dobra. <clears throat> Ale myślę, że to jest dobry start, bo mam S S G pazury, ale
Ale, ale ile tych case'ów otwierasz?
teraz to do używania. LOL, <clears throat> a co jest lepsze? Śla... Czekaj.
Wiesz, że właśnie straciłeś chyba z dwa euro?
Wiem, wiem, ale ja sobie jeszcze... Kurde, ej, czym się różni przetestowany w boju od ślady używania? Nie widać tego praktycznie na tym S S G.
Widać bardzo, bo, bo